Trzeba przyznać, że Samsung zrobił kawał dobrej roboty.
Honor podgryza od jakiegoś czasu Samsunga, śmiejąc się przede wszystkim z grubych, składanych smartfonów, a teraz to Samsung może się śmiać, bo moim zdaniem zrobili to lepiej. Z Fold siedem jest abstrakcyjnie smukły. Po rozłożeniu człowiek zastanawia się, jak tam w ogóle zmieściła się bateria, bo jedna połówka ma cztery i dwie dziesiąte milimetra, a złożony osiem i dziewięć dziesiątych. Jest to smartfon, który po złożeniu jest smuklejszy od większości innych telefonów, które są włożone w etui i porównywalnych rozmiarów jak smartfony bez etui. Design Samsung tu zachował swój klasyczny. Niewiele się zmieniło w tym kontekście, ramki są spłaszczone, narożniki lekko zaokrąglone. Mechanika otwierania telefonu zmieniła się. Magnesy są mocniejsze, co też słychać przy zamykaniu urządzenia. Zarazem mamy większą pewność zawiasu i całego mechanizmu, bo stawia większy opór, ale również nieco więcej energii trzeba włożyć w otwieranie smartfona. Jest to na pewno trudniejsze niż w poprzedniku, ale naprawdę można bez większego problemu do tego się przyzwyczaić i ja po dwóch dniach wyrobiłem sobie odpowiedni nawyk. Ramka jest aluminiowa, ale szkopuł dosyć poważny to wyspa z aparatami.
Wydaje mi się, że Samsung musi przedefiniować wygląd swoich foldów ze względów czysto ergonomicznych.
Buja się bardzo, różnica w poziomach jest tak duża, że po prostu nie da się z niego w ten sposób korzystać. Teraz wyobraźcie sobie, że wyspa z aparatami byłaby pozioma. Wtedy nie dochodziłoby do takiej sytuacji. Także powrót do S dziesięć i tamtego designu z czysto pragmatycznych względów byłby wskazany. Samsung dał nam tu odporność na wodę i podstawową na pył zgodnie z certyfikatem I P czterdzieści osiem, ale to znamy już z poprzedniej generacji. Szkło z tyłu jak i z przodu to Gorilla Glass Victus dwa, czyli również bez zmian.
Samsung chyba raczej w priorytetach nie miał zmiany ekranu, ale co nieco tutaj się zmieniło.
Chodzi o wielkość obu wyświetlaczy. Ten wewnętrzny ma teraz całe osiem cali, czyli o cztery dziesiąte więcej, a to już da się zauważyć. Powiększył się też ekran zewnętrzny do sześć i pół cala. Nie jest to wynikowa lepszego zagospodarowania ekranu, a lekkiego powiększenia samego urządzenia. Jakość obu ekranów jest bardzo dobra, kolory są żywe, ale nie tak przesadzone jak kiedyś w Samsungach. Tutaj chciałbym podkreślić, że Fold siedem jest smartfonem, który podobnie jak S dwadzieścia pięć Ultra wyróżnia się pod kątem odbijanego światła. Nie jest to tak spektakularne jak w Ultrze, ale dalej jest to bardzo fajny efekt, którego brakuje mi w innych flagowcach. Tego nie spotkacie na ekranie wewnętrznym, bo tam nie ma szkła, ale jest lekki garb. Jest to bardziej widoczne niż wyczuwalne pod palcem, bo załamanie staje się naprawdę coraz mniejsze.
Samsung postanowił zmienić aparat, który jest na głównym ekranie, który już nie jest pod wyświetlaczem, a jest standardową kamerką, która jest wycięta w ekranie. No i teraz, jak popatrzymy sobie na z bliska, to widzimy tą dysproporcję w symetrii, co może być problematyczne. Z drugiej strony jakość samego aparatu oczywiście poprawi się.
Ja osobiście nie korzystam za bardzo z tego aparatu, który jest na dużym ekranie i maskowanie tego aparatu już w poprzedniej generacji w postaci tego wyświetlacza miało wystarczającą rozdzielczość, żeby oko zapominało, że coś tam jest trochę innego, aniżeli to właściwe zagęszczenie pikseli, także ja jestem zdania, że tamten aparat był mimo wszystko trafniejszą decyzją.
Wolałbym mieć zakamuflowany aparat, ale chętnie poznam wasze zdanie. Odświeżanie ekranów to sto dwadzieścia herców i to ekrany L T P O, które bardzo dynamicznie działają, schodząc do minimalnej częstotliwości, prawdopodobnie poniżej jednego herca, bo system wyświetla dwie kreski jak w innych flagowcach Samsunga. Ekrany są bardzo jasne i nie mam do tego żadnych zastrzeżeń.
Żałuję bardzo, że Samsung zrezygnował z obsługi S Pena na tym dużym wewnętrznym wyświetlaczu. Rozumiem, że dodatkowej warstwy nie udało się upchnąć. Dla osób, które z tego S Pena korzystały, mimo że nie da się go nigdzie w obudowie zmieścić, to jest spora ujma.
Bez zaskoczenia dostaliśmy nowy procesor od Qualcomma, czyli flagowego Snapdragona osiem Elite. Naturalne w tym wypadku jest podstawienie pytania o odprowadzanie ciepła w tak smukłym smartfonie, bo komora chłodząca siłą rzeczy nie może być zbyt duża. W teście Antutu raz, że uzyskał on milion siedemset tysięcy punktów, to nie nagrzał się ponadprzeciętnie. To nie jest wynik rekordowy dla tej jednostki, nawet bym powiedział, że jest ograniczony, ale to dobry ruch w sumie ze strony Samsunga, żeby telefon dalej był wydajny, ale nie przegrzewał się. Wydajność jest tutaj dalej na tyle dobra, więc to akceptuję.
Z Fold siedem potrafi zrobić się cieplejszy w okolicach aparatu na takich bardzo prostych sytuacjach, jak na przykład konfigurowanie wstępne urządzenia. Już wtedy pokazał, że coś nie coś może się nagrzewać, jednak na szczęście w dalszej części mojego testowania tego urządzenia tego typu problemy się nie pojawiły. Czasami owszem zrobi się on trochę cieplejszy, natomiast absolutnie, podkreślam, absolutnie nie są to żadne alarmujące temperatury.
Do wyboru macie trzy wersje pamięciowe. Są to oczywiście wersje z U F S cztery zero i bez karty pamięci, choć dziwi mnie, że w tak smukłych składakach znaleziono dalej miejsce na fizyczną kartę SIM. Wcale tak być nie musiało, bo w Stanach pojawiały się już wcześniej smartfony tylko na kartę eSIM, także nie byłoby to nic nowego. Tak czy inaczej, prędzej czy później i tak nas to czeka. Oczywiście Z Fold siedem ma eSIM, ale też jest fizycznym dual SIM-em. Uprzedzam pytanie, max dwie karty może obsłużyć w jednej chwili. Jest pięć G, N F C, jakość rozmów jest bardzo dobra, z zasięgiem nie miałem problemu, a testowałem je na karcie sieci Play. Dla fioletowej sieci działa też Wi-Fi Calling w tym modelu. Jest DeX Samsunga, czyli wirtualny pulpit na monitorach, natomiast moja pewna kolejna obserwacja jest połączeniem tematu komunikacji i baterii. Ale zanim to, w Play jest dalej oferta na start, gdzie dostajecie większą opcję pamięciową, a w abonamencie całkowita cena urządzenia jest niższa o tysiąc złotych względem tej sklepowej.
Byłem go w stanie rozładować już w okolicach godziny dwudziestej i wtedy miałem wynik pracy na ekranie w okolicach trzech i pół czterech godziny, ale raczej poniżej tych czterech godzin. Gdy wsiadałem do samolotu i odpaliłem serial, to obejrzenie dwóch odcinków po godzinie zabrało jedynie piętnaście punktów procentowych naładowania, co pokazuje, że nadmierne zużycie jest przy okazji połączenia pięć G, a obsługa i zasilenie na przykład dużego ekranu jest naprawdę bardzo dobre. Wykorzystując więc Wi-Fi i korzystając mieszanie z obu ekranów, wykręcałem pięć godzin włączonego wyświetlacza, a to już daje jeden spokojny dzień. Bateria nie jest krzemowo-węglowa, więc ma pojemność cztery tysiące czterysta miliamperogodzin, więc to się niestety nie zmieniło, a jest ku temu przestrzeń. Ładowanie jest wolne, dwudziestopięciowatowe. Samsung oczywiście argumentuje to dłuższym życiem smartfona, ale przynajmniej te czterdzieści pięć watów z S dwadzieścia pięć Ultra no by się tutaj przydało. Pełne ładowanie trwa więc półtorej godziny. Samsung zmienił sposób działania skanera linii papilarnych, bo siłą rzeczy jest on cieńszy. Teraz zamiast go dotykać, należy go miziać w taki sposób. Bałem się, że tak trzeba będzie robić przy odblokowaniu, ale na szczęście tyczy się to tylko rejestrowania odcisku. Finalnie działa to dobrze, tak samo jak rozpoznawanie twarzy.
Jeżeli dobrze liczę, to Z Fold siedem i Z Flip siedem są pierwszymi smartfonami, które po wyjęciu z pudełka już mają Androida szesnaście.
Bez zmian składaki dostają siedem dużych aktualizacji i siedem lat wsparcia zabezpieczeń. Samsung z nowościami w systemie bazuje na A I, to oczywiste, i to głównie ich dotyczą zmiany, nowości. Teraz Gemini jest w stanie działać na podzielonym ekranie. Z poziomu galerii możecie usunąć szum z filmu, to nie jest nowość, ale działa lepiej niż ostatnio, a teraz możecie sobie to porównać.
Trochę jakby człowiek cofnął się do późnego średniowiecza. Klimat jest nieziemski, jest do tego bardzo, bardzo cicho w tym mieście.
Bardzo lubię wybór A I, który jest z wysuwanego panelu. Zaznaczacie, co Was interesuje i telefon analizuje, co może z tym zrobić. Przykładowo, zaznaczacie adres i pokazuje się pineska w mapach Google. Zaznaczacie obraz i możecie na nim rysować, tworzyć obraz ze szkicu, no i super to działa. Poprzednie generacje były lekko ułomne pod kątem analizy, ale teraz jest super. Poza tym najlepsza na rynku jest tutaj gumka do zdjęć. Tłumaczenie rozmów na żywo, które ma jeszcze sporo do poprawy, asystent pisania maili i innych wiadomości również się znalazł, więc jest tego sporo. Z Fold siedem działa szybko, dzielenie ekranu i praca na wielu aplikacjach to sama przyjemność. Fajnie, że mamy teraz pod ręką spis wszystkich aplikacji, przez co dużo łatwiej znaleźć sobie jakąś apkę do podzielenia tak z marszu. Do tego powiększyła się wyraźnie matryca, a to równie ważna informacja, co powiększenie samej rozdzielczości. Jest optycznie stabilizowany ten obiektyw, tak samo jak teleobiektyw o niezmienionej rozdzielczości dziesięć megapikseli z trzykrotnym zoomem optycznym. Szeroki kąt ma dwanaście megapikseli.
Bez zaskoczenia zdjęcia są podobne na głównej matrycy do S dwadzieścia pięć Ultra, ale jest to ale w postaci plastyki. Są to fotografie, które nie mają takiej głębi jak w Ultrze. Tą rozbieżność potęguje efekt wyszarzenia cieni i to jest moje największe zastrzeżenie. Czyli tam, gdzie powinno być ciemniej, ciemniej wcale nie jest i właśnie traci ten aparat na efekcie lustrzankowym, tak to nazwijmy. Widać, że to fota po prostu z telefonu. Bardzo poprawna, szczegółowa, ale jednak z telefonu. Trzykrotny zoom jest szczegółowy, dobrze zadbany o detale. Jest to aparat, który kocha światło dzienne i produkuje bardzo dobre foty pod każdym względem. Przy braku światła lub w szarówce niepotrzebnie jest podbijana ekspozycja i wygląda to nienaturalnie. Dziesięciokrotny zoom jest wyraźnie cyfrowy, czyli do okazjonalnego użycia, ale nie artystycznego. Szeroki kąt w nocy lekko odstaje, ale pozostałe obiektywy są spójne i fajnie, że często Samsung korzysta z teleobiektywów w nocy. Świetnie Z Fold siedem koloruje obrazek w nocy nawet na automacie. Mega wyglądają neony w jego obiektywie. Jest niewiele szumów również na teleobiektywie i pod względem kontrastu, kolorów bardziej mi o dziwo siedzą nocne zdjęcia. Jeden większy minus ode mnie za większe źródła światła, które nie potrafią być wyciągane H D R. Filmy nagracie w osiem K, ale i w cztery K, między innymi w trybie portretowym, również dla aparatu selfie, co podkreślam. Głębia jest bardzo naturalna dla tych filmów, nawet można uzyskać efekt makiety, naprawdę solidna sprawa. Przełączanie się między obiektywami jest płynne, nie ma skoku, a do tego jest również płynny suwak, który bezboleśnie odpala szeroki kąt, za co brawo. Stabilizacja jest bardzo dobra, kolory są trochę zbyt nasycone, a ekspozycja podobnie jak na fotach ciut za wysoka. Poza tym to solidne filmy i tego się też w sumie spodziewałem. Oba aparaty do selfie mają dziesięć megapikseli. Nie jestem ich przesadnym fanem, uważam, że powinny lepiej wyglądać pod kątem detali na selfie, bo wyglądają one jak takie dwa centymetry poza punktem ostrości, a to po prostu ograniczona zdolność do rejestrowania szczegółów, przez co taki lekki efekt otrzymujemy. Kolorystyka super, głębia na trybie portretowym również. Do filmów wygląda to lepiej niż na samych zdjęciach, więc o wideo rozmowy na pewno się nie martwię.
Zmiana konstrukcji w tym smartfonie jest moim zdaniem ważnym krokiem dla Samsunga, jeżeli chodzi o budowę składanych smartfonów. Teraz trzeba zrobić kolejny krok i dodać baterię krzemowo-węglową, aby wydłużyć pracę tego urządzenia, poprawić nieco softowo aparat, tak żeby te zdjęcia były jeszcze bardziej lustrzankowe, no i ładowanie, i wtedy mamy naprawdę genialne urządzenie, któremu trudno będzie cokolwiek zarzucić. W obecnej chwili, patrząc na to, że konkurencja jest nie aż tak duża, to Samsung spokojnie może nazywać się obecnie właścicielem najlepszego składanego smartfona na polskim rynku. Tyle ode mnie, dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Będzie na pewno test Galaxy Z Flipa siedem, na którego już teraz Was zapraszam. Cześć i do zobaczenia.